Ja tylko technicznie bardzo poproszę, bo mam chwilę opóźnienia, więc ja pokażę kciuk, ok?
Okej.
Zaczynamy za 4 sekundy.
Dobra.
Raz, dwa, trzy.
Plus minus.
To dobrze.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witamy Państwa w pięknym Lublinie. Dzisiaj akcja Uczciwa Polska, zbiórka podpisów pod projektem obywatelskim, którego inicjatorem jest środowisko Polskiego Stronnictwa Ludowego, będzie odbywała się między innymi w województwie lubelskim. Bardzo serdecznie chciałbym przywitać przedstawicieli mediów, ale także naszych gości, bo są z nami posłowie. Jest poseł tej ziemi Jan Łopata, są posłowie Klubu Polskiego Stronnictwa Ludowego Marek Sawicki, Stefan Krajewski, są również przedstawiciele zarządu wojewódzkiego Andrzej Maj, jest dyrektor biura Polskiego Stronnictwa Ludowego w Lublinie Daniel Słowik, są także nasi działacze, struktury lubelskie silne, znają Państwo na pewno te twarze uśmiechnięte.
Kłaniam się.
A teraz o samej akcji bardzo proszę pan poseł Łopata.
Dzień dobry, kłaniam się. A witał Państwa Kuba Stefaniak, znany powszechnie, członek Rady Naczelnej, dziennikarz poprzednio w mediach lubelskich również. Drodzy Państwo, chciałem bardzo serdecznie podziękować całej ekipie tu zgromadzonej i po drodze czekającej na nas za pomoc w tej akcji. Akcji, która w województwie lubelskim już jest jako w piątym województwie, bo wcześniej tego typu akcje organizowane przez Klub Parlamentarny Polskiego Stronnictwa Ludowego Koalicji Polskiej odbyły się w województwie łódzkim, świętokrzyskim, śląskim i wielkopolskim. Dzisiaj rozpoczynamy od Lublina, ale potem Janów Lubelski i będzie województwo podkarpackie i małopolskie jutro cały dzień. Jaki jest cel tej naszej akcji? Ano zapoznanie ludzi, wyborców, obywateli, mieszkańców tych województw z naszymi projektami wyborczymi, z naszymi projektami związanymi z uczciwą Polską, czy nazywanymi ogólnie Uczciwa Polska. To są trzy projekty ważne, istotne dla całego przekroju społecznego, bo jeśli spojrzymy na, tu jest zgromadzenie, tablica, mówimy o uczciwej Polsce, to mówimy o trzech ustawach: własny kąt, emerytura, dziedziczenie emerytury i mówimy, by praca się opłacała. Co pod tym się kryje w kilku zdaniach? Otóż jeśli mówimy, że własny kąt, to proponujemy młodym, przede wszystkim młodym, ale nie tylko, możliwość osiągnięcia własnego mieszkania, własnego tego właśnie wymarzonego kąta poprzez Kredyty hipoteczne o stałej stopie oprocentowania w wysokości 1,5% i z wkładem własnym 100 tysięcy złotych ułożonym jak gdyby przez budżet państwa, przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Natomiast jeśli chodzi o dziedziczenie emerytury, otóż inflacja pokazała przede wszystkim, ale generalnie w zakresie emerytów jest duża bieda i bieda, która narasta. 1,5 miliona ludzi dzisiaj żyje na skraju ubóstwa w tym przedziale wiekowym. W związku z powyższym, jeśli jeden ze współmałżonków pożegna się z tym łez padołem, drugi ma ogromne problemy z dożyciem. W związku z tym proponujemy, by 100% wyższej emerytury, czy swojej, czy tegoż współmałżonka, i 50% drugiej emerytury, właśnie jak mówię, swojej lub współmałżonka, było dziedziczone i było już dożywotnim świadczeniem dla tegoż pozostającego małżonka. Istotnym elementem tej uczciwej Polski, przez nas nazwanej, jest również to, by szanować ludzi pracy, ludzi uczciwej pracy. Chodzi o to, że w dobie, podkreślam jeszcze raz, trudności gospodarczych, trudności związanych z inflacją, ludzie dorabiają, ale chodzi o to, żeby się to opłaciło, żeby w momencie, kiedy pracują na etat i wykonają kodeksowe godziny pracy, żeby pozostała część pracy, dochodów z tej pracy związanej z różną formą świadczenia tej pracy była nieopodatkowana i była nieoskładkowana. To da sygnał do tego, że państwo dba o ludzi ciężkiej pracy, bo przecież dobrobyt to jest przede wszystkim praca, nie świadczenia, a praca. I to jest nasz cel, by z tymi założeniami ludzi uświadomić i by zbierać podpisy pod obywatelskim projektem ustawy, który chcemy wnieść do parlamentu, jako że klubowe projekty ustaw są zwykle przechowywane w jednym miejscu, pani marszałek, mianowicie w takiej schładzarce, chłodziarce, w zamrażarce, jak to my posłowie nazywamy, i w zasadzie nie widzą światła dziennego. Myślimy, że obywatelski pomysł na te ustawy znajdzie zrozumienie wśród rządzących i zostanie to wprowadzone, bo to jest naprawdę bardzo dobre i dla ludzi potrzebne ustawy. Myślę również, że ważne jest również rozmowy z ludźmi przy okazji zbierania tych podpisów. Chcemy rozmawiać na różne tematy, a przede wszystkim na ziemi lubelskiej to niewątpliwie z rolnikami o trudnościach, które są i które narastają, bo żniwa będą za parę minut, ale na ten temat koledzy, moi przyjaciele, którym serdecznie dziękuję, panu posłowi Sawickiemu, panu posłowi Krajewskiemu za przybycie i za wspomożenie tej akcji, powiedzą. Natomiast również chciałem zakomunikować, że na pewno nie uda nam się dzisiaj do wszystkich dotrzeć, którzy by chcieli podpisać, więc zachęcam na ulicę Kapucyńską 1A do zarządu, do biura zarządu Polskiego Stronnictwa Ludowego, Zarządu Wojewódzkiego, jak i moje biuro poselskie również się tam znajduje, Kapucyńska 1A. Zapraszam do składania podpisów. Bardzo dziękuję. Kto z kolegów w sprawach rolnych, bo wiem, że ewentualnie byście chcieli.
Proszę bardzo. Poseł Krajewski, bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, mówiąc o uczciwej Polsce, nie mówimy tylko o tym konkretnym naszym projekcie, ale mówimy szerzej. Tej uczciwości ostatnio brakuje coraz częściej. Jeśli rolnicy są mamieni obietnicami kolejnych pieniędzy, kolejnych środków przekazywanych, jakie to wsparcie finansowe popłynie na polską wieś. Dzisiaj trzeba otwarcie i jasno zapytać, co kto czego nie zrobił, że 10 miliardów złotych polscy rolnicy stracili. Zboże płynie ciągle z Ukrainy do Polski, zboże, które miało być wywiezione, nie zostaje wywiezione, a kolejne obietnice każdego dnia padają o pieniądzach, które się pojawiają, które rząd wyasygnował. Tych problemów jest bardzo dużo na polskiej wsi, zwłaszcza tutaj we wschodniej części Polski widać to bardzo mocno i wydatnie, bo problemy ze zbożem, problemy z cenami mleka. Rząd nie reaguje, ale też nie reaguje komisarz do spraw rolnych, o którym tak dużo rządzący mówili, że kiedy Polak będzie komisarzem do spraw rolnictwa, polscy rolnicy to odczują. Odczuli to faktycznie, ale w sposób negatywny. I po to też jesteśmy, rozmawiamy z rolnikami, uczciwie rozmawiamy, proponując rozwiązania, szukając tych rozwiązań. Co z retencją, tak zapowiadaną często przez Prawo i Sprawiedliwość, nie zostało nic zrobione w tym kierunku. Susza doskwiera coraz bardziej rolnikom w województwie lubelskim, w województwie podlaskim, w województwie mazowieckim. Widzimy praktycznie w całej Polsce dzisiaj rolnicy z obawą cały czas patrzą w przyszłość, nie wiedzą, jakie plony zbiorą, a znowu co w zamian usłyszymy? Kolejne tarcze, kolejne wsparcie. Rolnicy tych tarcz już nie chcą, tylko chcą naprawdę godnie żyć, gospodarować i czerpać zyski z tego, co wypracują. Nie może być tak, że na każdym kroku oferuje się im jakąś pomoc socjalną, tarcze kolejne, a nie dając szansy na zarobienie pieniędzy. Czas to zmienić, czas zacząć rozmawiać uczciwie, a nie mamić ludzi kolejnymi obietnicami, często bez pokrycia. Tak jak był nabór prowadzony na wymianę pokryć dachowych, a teraz rolnicy otrzymują umowy, że pieniądze popłyną w momencie, kiedy się środki z KPO znajdą. Środki, które coraz trudniej będzie pozyskać, jeżeli rządzący będą tak Działać jak do tej pory. Kolejne nabory na silosy. Rolnicy składają wnioski, znowu za chwilę otrzymają informację z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, że oczywiście te środki będą, ale w momencie, kiedy środki unijne z KPO popłyną. Więc czas skończyć z okłamywaniem Polaków, czas skończyć z tym właśnie przedstawieniem jako Polski, jako kraju miodem i mlekiem płynącym, bo tych problemów jest coraz więcej, one zaczynają się piętrzyć. Czas na uczciwą Polskę i na poważne, merytoryczne rozmowy.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Pan poseł Sawicki, proszę bardzo.
Drodzy Państwo, uczciwa Polska to przede wszystkim uczciwa oferta wobec rolników. Te 10 miliardów, które rząd obiecał, to są cukierki za pancerną szybą. Otóż obrót zbożem, obrót rzepakiem w Polsce praktycznie zamarł. Obiecane 3-4 miliony ton do wyeksportowania skończy się niecałym 1,5 milionem, więc tutaj widać wyraźnie, że nie ma oferty. Od wielu lat leży w Sejmie projekt ustawy stabilizacji dochodów rolniczych, który miał gwarantować rolnikom dopłaty, wsparcie finansowe wtedy, kiedy ich dochody spadają o 30%. Dziś mamy sytuację, w której ceny rzepaku, pszenicy są niższe o ponad 50% i nie byłoby może problemu, gdyby rzeczywiście byli chętni do kupienia, a obrotu nie ma. Nie dostały pomocy firmy średnie, pośredniczące na rynku, które po żniwach kupowały pszenicę po 1500, rzepak po 3200. Dzisiaj im się oferuje odbiór tego za 50% wartości, więc oni już akcji skupowej po żniwach nie rozpoczną. Uczciwa Polska to także uczciwe podejście do spraw związanych i ze zmianą klimatu, i z samowystarczalnością energetyczną. Samowystarczalność energetyczną buduje się od samowystarczalności gospodarstwa domowego, rolnego, gminy, powiatu. Czas skończyć z monopolem państwa na przesył energii, na przesył gazu, dać społecznościom lokalnym, samorządom, ale także klastrom, spółdzielniom energetycznym możliwość budowania nie tylko instalacji wytwarzających energię, ale także instalacji przesyłowych, po to, żeby wokół tego sektora mogła ponownie rozwijać się polska gospodarka. Idziemy z tym wszystkim do ludzi, będziemy o tym wszystkim rozmawiać, województwo po województwie. Do wyborów jeszcze trochę czasu. Jesteśmy przekonani, że oferta Polskiego Stronnictwa Ludowego i Polski 2050, trzecia droga, to jest to, co proponuje, a nie to, co kontestuje. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Pan prezes Andrzej Maj, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, jesteśmy już na końcówce etapu zbierania podpisów pod projektem ustawy Uczciwa Polska. Finiszujemy, także dzisiaj spotkamy się z mieszkańcami Lublina. Za chwilę nasi członkowie, wolontariusze będą te podpisy zbierać. Zachęcamy bardzo Państwa, żeby też zbierać, pójść, podpisać ten projekt w biurach naszych powiatowych, w biurach europosła Krzysztofa Hetmana, w biurach poselskich, także wszędzie tam, gdzie Polskie Stronnictwo Ludowe funkcjonuje, tam można te podpisy jeszcze złożyć. Także zachęcam Państwa bardzo do tego i dziękuję wszystkim, którzy już do tej pory włączali się w naszą akcję i złożyli swój podpis. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zanim pytania, to jeszcze chciałem podziękować. Podziękować przede wszystkim redakcjom, które zjawiły się na naszej konferencji. A mówię to dlatego, że to nie jest pierwsza konferencja w Lublinie, na której ja uczestniczę i jak już zostałem przez posła Opatę wywołany, że jako były lubelski dziennikarz uważam, że to jest wstyd, że pan dyrektor Montusiewicz nie raczył po raz kolejny wysłać ekipy Panoramy Lubelskiej na konferencję z udziałem posłów Rzeczpospolitej Polskiej. To nie jest pierwszy raz i podejrzewam, że nie ostatni, ale tak będzie wyglądała ta kampania. A my tu w Lublinie dzisiaj, oprócz tych ważnych tematów, o których mówili koledzy, związanych z rolnictwem, będziemy mówić także o tym, że Polska to nie powinna być telewizja, która jest tubą propagandową rządu, bo telewizja to nie jest indoktrynacja. Edukacja w miejscu, z którego pochodzi rzekomo pan minister edukacji narodowej, to też nie jest indoktrynacja. I Polska to nie jest PiS. I z takim przekazem również będziemy mówić ludziom o tym, że jest alternatywa. Ta trzecia droga jest alternatywą, która nie podoba się wszystkim i nawet mimo tego, że tych mediów rządowych dzisiaj może zbyt dużo nie ma, bo nie chcą pokazywać, to dotrzemy do ludzi.
Dotrzemy do ludzi, dotrzemy do ludzi.
Bardzo dziękujemy.
Czy są pytania?
No to jeśli nie ma pytań, to zapraszamy Państwa z nami, jeżeli macie ochotę przejść tam na bazar.